Blockstar Planet, ale biały to zło. Dobra, jestem na jakimś parkurze i co to mają być za skoki? Tu nic praktycznie nie ma. E, nie wiem, kto mi robi te mapy, ale nie wiem. Dobra, idę tu, idę tu. Co to jest? Co to jest za portal? Czekaj, coś mnie wciąga. Coś mnie wciąga. Aaaa!
A, co się tu, co się stało? Czemu ja jestem w prawdziwym życiu? Co ty tutaj robisz?
Yy, mnie też tu! Co się stało? <clears throat> Czekaj. Coś mi się przypomina. Gdy byliśmy w Blockstar Planet, było, że nie możemy dotknąć koloru białego. Teraz mamy to w prawdziwym życiu. Musimy przestrzegać challenge'u, żeby widzowie dali nam suba.
Dobra.
Dacie widzowie suba? Umowa?
Dobra, ale mam jeden problem. Pod, cała podłoga jest biała!
Mm.
Ale, ale nie cała. Tak.
Tylko nie nagrywaj mojej twarzy, okej?
Ja się sta... Wyciszę się to, ale...
Ej, to na tym! trzysta I Q, ale po więcej. Dobra. Ej, patrz! Na szczęście wcześniej zrobi... Ej, to nie jest biały. I patrz! Ta, wcześniej tu dałem butelkę z wodą! Może już wszędzie iść.
No.
Chodź.
E, a tam miałem butel, swoją butelkę.
No, ale nie ma tu nic nalane nic.
Ale tu jest jakaś stacja. No już shorta z tego teraz nie zrobię.
A?
E, dobra, mam już wodę.
Jak... Ej, mam doskonały pomysł! Ej, dotknąłem koloru białego.
Znikasz.
Nie dotknąłem, chłopie, o tak było.
Dobra.
Dobra, chyba.
Nie, ale pojawiła mi się u mnie woda. Dobra, możemy iść dalej.
Ej, bo mi nie zaliczyło, że stanąłem.
Dobra.
Dobra. Ej, ja mam pomysł, jak wygrać ten cały challenge.
Jak?
Wiem, jak wygrać ten cały challenge. Musisz się odsunąć, żeby ci kamerę nie zalało. I wygramy ten challenge. Musisz się odsunąć, żeby kamerę ci nie zalało.
Nie mogę dalej.
Trochę tu dam. Zobacz.
Tutaj coś brakuje.
Ej, czekaj, ktoś mi dzwoni.
Dotknąłeś białego. Ale dobra.
No. I tak się bawimy tak wodą, że do butelki nalewamy i tak wylewamy.
Dobra, muszę jakoś dostać się tutaj. Tu, tu, tu.
No. Ej, widzowie, ja ciągle dotykałem białego.